Boom! Headshot!
Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony WD40. Mam przyjemność powitać Was w kolejnym odcinku, chyba już drugim, powrót do Minecraft. Znajdujemy się w świecie Minecraft na wersji 1.4.0.1. No i co? Będziemy podróżować w tym świecie. Mam już dla Was przygotowaną nową, specjalną historię na ten odcinek. Tak więc, pewnego słonecznego dnia, czyli w sumie tak jak teraz mamy w sumie ładną pogodę za oknem, ale to już nieważne, może to poruszymy w innym odcinku. Postanowiłem wybrać się na spacer z psem. Ej, ściemnia się czy się zjaśnia, bo ja nie wiem, chwileczkę. Ej, nie, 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 słoneczko, nie tak się umawialiśmy, kochanie. God damn it, dobra, to jeszcze musimy się położyć spać i dopiero wam opowiem moją historię, gdyż winna ona się zacząć ze wschodem słońca. Tak, wiem, gadam jak pojebany, ale tak jakoś wyszło. Dobra, zróbmy tu sobie dziureczkę na łóżko. Łóżeczko. Siup. I śpimy. Oby nas nic nie zaciukało. Taką mam nadzieję. Subcio. Zatem wstajemy i lecimy. Zatem, tak jak już wspominałem, pewnego słonecznego dnia postanowiłem wybrać się z moim pieskiem na spacer. Wydawałoby się, że nie ma w tym nic ciekawego, aczkolwiek no, postanowiłem ją tam puścić, niech sobie tam lata, biega i tak dalej. No i jak to psy, w końcu znalazła ona sobie, nazwijmy to, kompana do zabawy, nie? Był to tam jakiś inny sobie piesek, który sobie latał, no i zaczęły się ze sobą bawić. Ja mam w zwyczaju, że jeżeli widzę, że mój pies bawi się z jakimś innym psem, to staram się nie patrzeć tak po prostu, że one sobie latają i nie robię sobie z tego nic, nie? Jeżeli ten pies oczywiście ma jakiegoś tam właściciela, to generalnie staram się nawiązać jakąś tam rozmowę, co by to nam uprzyjemniło troszeczkę. Gdzieś tu zombiak umiera, a raczej mi to na razie nie wchodzi. Staram się nawiązać jakąś rozmowę.
I w tym przypadku było również... No gdzie ty zdychasz, mój kochany? Bo mi psujesz dźwięk do klipu. Tu jesteś, pomogę ci. No. O, jaskinia. To wejdźmy sobie. Zatem postanowiłem nawiązać rozmowę. Był to taki gościu, facet, mężczyzna, jeżeli wolelibyście tak to określić, w dosyć podeszłym wieku. Nie powiem, że był stary, aczkolwiek miał on grubo ponad 50. No i co? Zaczęliśmy rozmawiać. Generalnie od razu przyszliśmy do tematu szkoły, co było dla mnie wielkim zaskoczeniem, no bo generalnie jeżeli widzi się kogoś po raz pierwszy i nawiązuje się jakąś rozmowę, o fajnie, żelazo, to generalnie chyba nie rozmawia się o tematach szkolnych. No nie wiem, chyba że rozmawiamy ze swoją babcią, która pierwsze pytanie, która zada po tym, czy jesteśmy głodni, zapyta się nas oczywiście: wnusiu, czy jesteś głodny? Aha, nie, nie jestem babcią. A jak tam w szkole? No dobrze, dobrze. I tak generalnie wygląda rozmowa z babcią, bynajmniej z moją. Nie wiem, jak tam z waszymi, <laughs> możecie napisać w komentarzu. No i wiecie, zaczęliśmy tak sobie gawędzić słodko. Poruszaliśmy różne tam tematy, generalnie dalej kręcąc się wokół szkoły. W końcu poruszyliśmy temat religii. No to ja powiedziałem, że nie przystąpiłem do bierzmowania i że generalnie nie chcąc pana urazić, jestem niewierzący, więc wolałbym tego tematu raczej nie poruszać, jeżeli jest pan praktykującym katolikiem. A on powiedział, że spoko, ja tam nie mam, znaczy nie powiedział spoko, nie? Powiedział, że no nie ma sprawy, ja generalnie nie mam nic przeciwko temu, że każdy ma coś tam swoje wyznania i tak dalej, nie? No więc spoko, nie muszę, chociaż raz nie muszę się pierdzielić z tym, co ktoś wyznaje, co ktoś myśli. I mogłem dalej luźno z nim rozmawiać, chociaż miałem pewne obawy, że gdy już właśnie wkroczymy na te tematy, nazwijmy to religijne, że wyjdzie szydło z worka i nie wiem, że facet będzie jakimś Jehowym czy cokolwiek, nie? Tak więc, czekajcie, usuńmy sobie to, potrzebuję jakiegoś budulca, co by mi tu podsadził. Dirt będzie w sam raz. Dobra. No i wiecie, zaczęliśmy sobie rozmawiać. W końcu już żeśmy zeszli z tego tematu religii całkiem właściwie prędko, po tym jak wprost powiedziałem, że jestem, no nazwijmy to sobie, niewierzącym. Wiem, że również z was może kogoś to urazić, no ale przykro mi bardzo.
I w końcu poruszyliśmy temat zainteresowań. No to powiedziałem mu, że ja generalnie interesuję się właśnie kręceniem filmów. No to wiecie, gdy powiesz gościowi, który ma koło 50, że interesuje cię kręcenie filmów, to zapewne wyobrazi cię z kamerą i z różnymi właśnie tego typu sprzętami, montaż i tak dalej, nie? I tak zatem wyobraził mnie również sobie ten facet. Jednak na tyle prędko przeszedł do tematu moich zainteresowań względem filmów, czyli mój ulubiony scenarzysta, aktor, reżyser, że byłem naprawdę bardzo zdziwiony, że aż tak bardzo chciał drążyć ten temat. Ale w tamtym momencie nie wydawało mi się to zbyt dziwne i generalnie bardzo przyjemnie mi się ciągnęło ten temat. I tym sposobem tam żeśmy sobie wygadali kilkanaście dobrych minut, nawet nie wiem czy nie z 2 godziny nawet. I tak jakoś leciał ten czas. No i w końcu nasze psy, nazwijmy to, już troszeczkę opadły z sił, jakkolwiek by to nie brzmiało. No i postanowiłem już... O wow, to jest jeszcze fajne zejście. Czekajcie. Opa. I postanowiłem... No. Czekajcie, zalipimy tą wodę. Czy nie tu coś ciekawego? Opa. Opa. Chyba nie. Nie. Zatem straciliśmy tylko nasz cenny czas i pochodnie. Zatem postanowiłem się powoli zbierać. Nim to jednak nastąpiło, ów przyjemny pan zapytał się mnie w końcu, co wydawało się dla mnie totalnym absurdem, że dopiero w tym momencie zostałem o to zapytany, ile mam lat. No to powiedziałem, że czekajcie, to wtedy miałem, chyba wtedy miałem 16 lat. Tak, 16 lat wtedy miałem. No i powiedziałem mu, że mam 16 lat, że generalnie jestem świeżo... O, poczekajcie chwileczkę, mam domofon. Dobra, jestem z powrotem. Pan do skrzynek pocztowych musiał się koniecznie dostać. Jednakże powracając do mojej historii... Owca! Jebał ci ktoś kiedyś z miecza? No. Jednakże powracając do mojej historii. Powiedziałem, że mam 16 lat, jestem świeżo po ukończeniu testu gimnazjalnego, z którego, no powiedzmy sobie szczerze, część humanistyczna, czyli ta, która teoretycznie miałaby mnie ukierunkować w stronę jakiejkolwiek kariery, jeśli chodzi o kręcenie filmów, nie takich na YouTube, a takich, nazwijmy to sobie, realnych.
Teoretycznie dawała mi jakieś tam plusy do dostania się do jakiejś szkoły, nazwijmy to sobie filmówki, czy jak kto woli. I wierzcie mi lub nie, ale po tylu minutach, nawet nie wiem czy godzinach rozmowy z tym panem, okazało się, że facet jest dyrektorem szkoły filmowej w Łodzi. Bynajmniej tak on się przedstawił. Nie wiem, czy to był dokładnie dyrektor. W każdym razie jakaś szycha właśnie z tego stanowiska, z tego rodzaju właśnie stanowiska, wysokiego właśnie. I że on mi powiedział, że mimo, że mam lat 16, a oni tam przyjmują dopiero ludzi w zakresie studiów, że on bardzo chciałby mnie zobaczyć na jego wykładach. Na tym, jak oni promują tam, bo oni tam mieli jakąś swoją akcję promocyjną, tam do Polski akurat właśnie przyjeżdżał jakiś bardzo znany reżyser, oni tam mieli prowadzić z nim wywiad, promować sobie swoją szkołę. I takim oto trafem zostałem zaproszony na takie spotkanie. Jednakże, no powiem wam szczerze, że no, niestety nic z tego nie wyszło. Ale no nazwijmy sobie to, jest to już <laughs> powiedzmy sobie szczerze historia na inny odcinek, gdyż no naprawdę wtedy pokładałem bardzo duże nadzieje po tej rozmowie z tym panem. Jednakże byłem na tyle głupi i oślepiony tym, co on do mnie mówił, że na dobrą sprawę nie wziąłem od niego żadnego numeru kontaktowego, nie wziąłem praktycznie nic. Po tej rozmowie, co żeśmy wynieśli, praktycznie tylko pamiętałem jego imię i pamiętam, że był wysoko postawioną szychą w jakiejś szkole filmowej, tak? Co wydawało się, <laughs> że no tak, przyjdę sobie na ten wykład i powiem, no ja gadałem w parku z tym i z tym panem i on ma tak na imię, ale ja nie wiem, na jakim on jest stanowisku i jak ma na nazwisko, ale macie mnie wpuścić. No i uznałem, że <laughs> nie posiadając takich podstawowych informacji, po prostu po wejściu na taką salę zostałbym wyśmiany. Tak więc, o wow, proszę bardzo, tutaj nawet mamy naturalne wejście, żebyśmy mogli przenocować. Tak więc, no niestety, nazwijmy to z mojej kariery filmowej nic nie wyszło. Jednakże nie żałuję. Powiem wam, że teraz w liceum, w którym jestem, naprawdę mam masę, masę bardzo ciekawych ludzi i dalej uważam, że mogę robić coś pożytecznego.
Może niekoniecznie będzie sprawiać mi to taką przyjemność jak kręcenie zwykłych filmów, z czym właściwie na dobrą sprawę też nie miałem raczej kontaktów, no bo przecież ja na dobrą sprawę w życiu nie miałem w ręce kamery, takiej nazwijmy to profesjonalnej, nie? Jedyne, z czym miałem styczność, jeżeli chodzi o kręcenie, no to nie wiem, <laughs> kręcenie filmików na telefonie, czy też kręcenie filmików na YouTube, czy też taką najzwyklejszą, tanią kamerą ze sklepu, nazwijmy to sobie, nie wiem, za 200 zł. I też pewnie, która nie była moja, gdyż generalnie ja nie jestem w posiadaniu takiego sprzętu. I jedyne, co mogłem robić, to najwyżej pożyczyć taki sprzęt od kogoś, żeby móc zobaczyć, jak to wygląda i z czym to się je, nie? Więc no, taką oto wam historyjkę sprawiłem na ten odcinek. Mam nadzieję, że ciekawą. Mam nadzieję, że przyjemnie wam się jej słuchało i że nie przynudzałem za bardzo. Dobrze, dajcie mi chwileczkę, ja zobaczę, ile minut mamy materiału i zobaczymy się za sekundkę. Dobra, moi drodzy, mamy ponad 15 minut materiału i myślę, że w tym odcinku to byłoby na tyle. Mam nadzieję zatem, że wam on się spodobał. Mam nadzieję również, że moja historia wam się spodobała. Oczywiście, tak jak w poprzednim odcinku, zapraszam was do komentowania i do opowiadania własnych sytuacji, które mieliście podobnych bądź związanych w jakikolwiek sposób z tym, co ja przeżyłem. Jeżeli mieliście również jakieś spotykane spotkania, bądź mieliście okazję zobaczyć się z kimś, z kim nawiązaliście bardzo fajny kontakt, albo no po prostu okazało się, że wynikła z tej znajomości jakaś ciekawa rozmowa. Podzielcie się tym w komentarzu. A póki co to byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję zatem, że Wam się podobał. Zapraszam oczywiście do ocenienia, komentowania oraz do subskrypcji mojego profilu. Następny odcinek oraz następna, mam nadzieję, ciekawa historia już w drodze. To byłoby na razie na tyle. Trzymajcie się gorąco. Cześć.